Hej, jest 8 grudnia i tego dnia przed laty doszło do erupcji Wezuwiusza. Oj, nieładny wulkan, nieładny. Kilka pogłosek na temat Nintendo Switch, konsolki, którą niedawno pokazano w jednym z amerykańskich show. Po pierwsze, studio From Software ponoć eksperymentuje ze sprzętem i uruchomiło już na nim Dark Souls 3. Podobno rozważane jest wydanie gry lub całej trylogii na tej platformie. Drugą niepotwierdzoną informacją jest to, że Switch miałby posiadać wbudowany emulator konsolki GameCube, dla której gry kupimy w ramach usługi Virtual Console. Do tej pory żadna z konsol firmy nie miała tej funkcjonalności. Niedawno wydana gra Final Fantasy XV zbiera pochwały za kreację świata czy system walki, ale jest krytykowana za szczątkową fabułę. Square Enix zamierza to naprawić. Deweloper zdradził plany aktualizacji do gry. W najbliższym roku dostaniemy sporo poprawek, nowe przerywniki filmowe, kilka grywalnych postaci i inne nowinki. Do tego dojdą także płatne dodatki.
Was found dead.
Studio System 3 szykuje remake The Last Ninja, serii sprzed lat, która zamknęła się w trylogii. Gry mają otrzymać lepszą grafikę oraz dodatkową zawartość i zostać wydane we wspólnym pakiecie. Takie są przynajmniej plany, bo do spełnienia ich potrzeba jeszcze wsparcia graczy na Kickstarterze. Zbiórka ma ruszyć 2 lutego przyszłego roku. The Last Ninja to seria przygodowych gier zręcznościowych o ninjach. Space Hulk Deathwing, być może ostatnia znacząca premiera tego roku, zaliczyło drobne opóźnienie. Ta strzelanka osadzona w uniwersum Warhammera 40 000 wyjdzie nie 9, lecz 14 grudnia. Powodem jest chęć dopracowania gry. Mowa oczywiście o wersji PC-owej, bo gra docelowo trafi również na Xbox One i PlayStation 4. To ma nastąpić na początku 2017 roku.
Then the factory fell on hard times.
Thimbleweed Park, nowa gra Rona Gilberta i Gary'ego Winnicka, czyli weteranów branży, zostanie wydana na początku przyszłego roku na PC-tach oraz Xboxie One. Później tytuł trafi również na platformy mobilne. Sama gra będzie klasyczną przygodówką w stylu wczesnych gier firmy LucasArts. Nic w tym dziwnego, bo tam przecież swoją karierę rozpoczęli obaj panowie.
But I don't want to save it. Something terrifying is happening.
13 grudnia zakończy się pierwszy sezon Batman The Telltale Game Series, gdyż wtedy wyjdzie odcinek City of Light na wszystkich docelowych platformach konsolowych, PC-owych i mobilnych. Co ciekawe, gracze zależnie od swoich wyborów w poprzednich odcinkach rozpoczną finał w innych miejscach. Przy okazji twórcy udostępnili pierwszy epizod serii za darmo na Steamie. Na koniec przypominamy, że można już odebrać darmową wersję Assassin's Creed 3 na stronach firmy Ubisoft. Cześć!